Rząd Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Mateusz Morawiecki, szef struktur Prawa i Sprawiedliwości na region podlaski Dariusz Piontkowski, wojewoda podlaski Bogdan Paszkowski, Mariusz Gromko, Adam Andruszkiewicz, nasi liderzy podlascy po prostu dotrzymują słowa. Powiedzieli, że po kryzysie migracyjnym będzie odbudowa powiatu sokólskiego z tych trudnych, właśnie naprawdę trudnych warunków, w których się znaleźliśmy w związku z tą wojną hybrydową spowodowaną przez Łukaszenkę i Putina, i po prostu dotrzymali słowa. Jak dziś pamiętam pana premiera Mateusza Morawieckiego w Krynkach, który mówił, że tak, możecie na nas liczyć, możecie być pewni i trzymać nas za słowo, że dotrzymamy go i przekażemy istotne pieniądze na odbudowę waszych dróg, odbudowę waszej infrastruktury. I w dniu dzisiejszym te słowa stały się faktem, po prostu się spełniły. Zwróćcie Państwo uwagę, że powiat sokólski otrzymał historyczną kwotę 188 milionów złotych na wszystkie samorządy i związki powiatowo-gminne. Jeszcze raz z całego serca chciałem podziękować tym osobom, które wymieniłem, które są dzisiaj z nami, które po prostu z całego serca im dziękuję, bo wiem, jak ważne dla naszego powiatu, tego przygranicznego powiatu, powiatu tego sponiewieranego tym kryzysem migracyjnym, jak bardzo potrzebne nam są te pieniądze. I jak bardzo potrzebne są odbudowa dróg, jak bardzo one są potrzebne dla naszych przedsiębiorców, po to, żeby też te firmy rosły w siłę. I w dniu dzisiejszym ja już powiem ostatnie słowo, mam apel, olbrzymi apel do przedsiębiorców, żeby w tych trudnych trochę warunkach, bo wiadomo, że warunki kredytowe w tej chwili są bardzo, bardzo trudne, ale żeby jednak wiedzieli, że są istotne pieniądze na inwestycje i powinni rozwijać swoje firmy, powinni swoje firmy inwestować i powinni sięgać po te pieniądze, żeby je wykorzystać i po prostu dzięki temu się rozwijać. I to jest apel do wszystkich przedsiębiorców z województwa podlaskiego, ale również z powiatu sokólskiego, bo mamy przecież tutaj bardzo wiele przedsiębiorstw budowlanych, mamy żwirownie, mamy warunki do tego, żeby zaadoptować te pieniądze, żeby je wykorzystać.
Pan premier Morawiecki kilka dni temu poinformował o rozstrzygnięciu drugiego etapu programu strategicznego Polski Ład, zmierzającego do tego, aby dofinansować czy sfinansować w ogromnej mierze najważniejsze z punktu widzenia samorządów inwestycje. Do województwa podlaskiego z tego rozdania trafiło niemal 1,5 miliarda złotych. To jest znacznie więcej niż w przypadku pierwszego rozdania, a jednym z najważniejszych beneficjentów tego programu na terenie województwa podlaskiego jest powiat sokólski. Pan starosta już o tym wspomniał. Ponad 180 milionów złotych to naprawdę poważna kwota, która pozwoli na realizację Tych ważnych inwestycji. Podobnie jak w skali kraju, także i na terenie powiatu sokólskiego zdecydowana większość inwestycji dotyczy infrastruktury drogowej. Tu można powiedzieć, że w powiecie sokólskim jeszcze bardziej jest to widoczne, bo przewaga tych wniosków nad innymi wnioskami jest jeszcze większa niż w innych powiatach czy nawet w innych województwach. Stało się to zapewne za sprawą wniosków składanych przez związki powiatowo-gminne, o których mówił tutaj pan starosta. To można powiedzieć swego rodzaju patent, który tu w powiecie sokólskim przyniósł dodatkowo 70 kilka milionów złotych. Te dodatkowe pieniądze związane były przede wszystkim z kryzysem na granicy, degradacją infrastruktury drogowej wzdłuż pasa granicznego i tak jak pan premier Morawiecki, będąc tutaj na terenie powiatu, wspominał, państwo polskie pomoże w odtworzeniu tej infrastruktury. I dzięki tym wnioskom składanym przez związki powiatowo-gminne, dodatkowo oprócz stu kilkunastu milionów złotych, które normalnie trafiłyby i tak do powiatu na wnioski składane przez poszczególne gminy i powiat, dodatkowe 70 kilka milionów złotych to pieniądze na naprawę tej infrastruktury drogowej. Mamy nadzieję, że te ogromne pieniądze na terenie powiatu zostaną wykorzystane jak najszybciej, bez zbędnych problemów. Mamy nadzieję, że ta nieco trudniejsza sytuacja gospodarcza nie zahamuje tych inwestycji, a wszystkie inwestycje będą realizowane zgodnie z harmonogramem. Wykorzystanie tych pieniędzy w najbliższych kilkunastu czy dwudziestu kilku miesiącach pozwoli na znaczące polepszenie warunków życia tu na terenie powiatu sokólskiego, bo oprócz dróg, które mają być budowane, remontowane, będzie rozbudowana także infrastruktura społeczna czy zadania z zakresu wodno-kanalizacyjnego. Gratuluję wszystkim samorządowcom. To dzięki Państwa inicjatywie, dzięki wnioskom przez Was składanym możliwe jest spełnienie marzeń mieszkańców, bo mieszkańcy chcą jeździć po dobrych drogach, chodzić do urzędów, które są dobrze przygotowane na przyjęcie interesantów. Dzieci powinny być kształcone w placówkach, które są odpowiednio wyposażone, tak aby mogły zdobywać edukację na jak najwyższym poziomie. Dzięki tym pieniądzom w dużej mierze te możliwości będą zrealizowane, także gratuluję i życzę, aby te inwestycje mogły być realizowane bez zbędnej zwłoki, bez problemów. Powodzenia.
Pierwszej, tej pilotażowej edycji programu Polski Ład, programu inwestycji strategicznych, do powiatu sokólskiego wpłynąć będzie około 100 milionów złotych, a teraz najwyższa alokacja w ramach tego powiatowego przydziału wpływa również do powiatu sokólskiego. Jest to kwota ponad 100 88 milionów, najwyższa w skali województwa. Jak tu już zostało wyrażone, dominują inwestycje drogowe, ale ja się cieszę również z tego, że w ramach tych obecnych programów przecież powiat sokólski również jest beneficjentem wielu działań i w zakresie dróg, ale i również w zakresie infrastruktury społecznej. Myślę, że te wszystkie inwestycje, które są realizowane, które niebawem będą realizowane, wpłyną bardzo istotnie na poprawę nie tylko infrastruktury drogowej w powiecie sokólskim, a przecież powiat sokólski jest częścią naszego województwa, ma przecież i również ważny szlak prowadzący chociażby do przejść granicznych w naszym województwie. Tam też są przecież przewidywane w najbliższym czasie realizacje ważnych inwestycji. Ale się cieszę, że to wszystko będzie się przekładać, mam nadzieję, na poziom życia tutaj mieszkańców. Z drugiej strony da trwałe takie podstawy do rozwoju społeczno-gospodarczego powiatu, ale i również naszego województwa.
Mieliśmy świadomość, że musimy stworzyć taki mechanizm, taki program, który by powodował, że nasze polskie samorządy mogły się rozwijać równomiernie, żeby każdy mieszkaniec, niezależnie od tego, czy mieszka w małej miejscowości, czy w małej gminie, powiecie, czy w dużym mieście, mógł mieć podobny komfort, podobną jakość życia. Dziś możemy stwierdzić, że nam to się udało. Z sukcesem wprowadzane programy od kilku lat. Środki z tych programów trafiają do naszych samorządów, zmieniamy oblicze naszych małych ojczyzn. Tak jest też w powiecie sokólskim. Jednocześnie mam bardzo wielką radość i satysfakcję, że właśnie w ostatnim rozdaniu rządowego programu drugiej edycji Polskiego Ładu to właśnie powiat sokólski jest największym beneficjentem. Dzisiaj wszystkie inne pozostałe powiaty z uznaniem patrzą na Was, na Wasze osiągnięcia, na Waszą odwagę. Stworzyliście bardzo dobry mechanizm, zdobyliście dodatkowe środki, które, mam nadzieję, z sukcesem uda Wam się zrealizować te wszystkie zamierzenia, czy to drogowe, czy to budowa obiektów edukacyjnych, oświatowych. To wszystko jest bardzo ważne, wiecie, co jest najważniejsze, więc z tego miejsca chciałbym Wam serdecznie życzyć, aby udało się to bez żadnych zakłóceń zrealizować, tym bardziej, jak zapowiadał nasz premier Mateusz Morawiecki, kolejne transze Polskiego Ładu przed nami. Więc jeszcze tych sporo środków do zdobycia i tutaj myślę, że wysoko zawieszona przez Was poprzeczka Jeszcze wyżej można ją podnieść, tego Wam życzę. Ale szanowni Państwo, to wszystko to nie jest tak do końca los na loterii. Chciałbym zwrócić uwagę, że polityka prowadzona przez rząd Prawa i Sprawiedliwości jest przemyślana i z determinacją realizowana. Dziś możemy wskazać pewne wskaźniki, które mówią o tym, że ta gospodarka rozwija się we właściwym kierunku. Choćby ostatnia informacja z GUS-u informuje nas wszystkich, że właśnie teraz mamy taki moment, że do Polski więcej wraca Polaków niż z niej wyjeżdża. To świadczy o tym, że tutaj w Polsce stworzyliśmy takie warunki, że tutaj można godnie żyć, godnie zarabiać, godnie zakładać rodziny, funkcjonować i też wkładać swój wkład w rozwój naszego państwa.
Rozumiemy, że pani burmistrz na urlopie, tak?
Nie, nie, nie.
Nie.
Dzisiaj są uroczystości gminne, także tak.
Aha, uroczystości gminne, rozumiemy. Znakomicie. Gmina Sokółka, proszę bardzo. W poprzedniej edycji, szanowni państwo, 30 milionów złotych, teraz ponad 15 milionów. Nasza ukochana Sokółka. Miasto dla nas stołeczne. <laughs> Proszę bardzo, panie sekretarzu.
Na co te pieniążki będą przeznaczone?
Chciałbym podziękować za udzielone dofinansowanie. Gmina Sokółka w ramach uzyskanego dofinansowania zrealizuje inwestycje na terenie miasta i gminy Sokółka. W centrum miasta Sokółka zostanie przebudowana ulica 1 Maja oraz plac Kościuszki, łącznie z parkingiem, który jest położony między Urzędem Miejskim a cerkwią w Sokółce. Na osiedlu Zielonym zostanie przebudowana ulica Majowa, ulica Pawłowskiego oraz aleja księdza Dariusza Sańko. Także w ramach uzyskanej kwoty dofinansowania zostanie przebudowana droga Orłowicze-Kundzin. Jest to bardzo istotna droga z punktu widzenia rozwoju gminy. Przy terenach kolejowych jest bardzo dużo obszarów przeznaczonych jako tereny inwestycyjne.
Super.
Także dziękujemy za dofinansowanie, liczymy na dalsze wsparcie.
Brawo, dziękujemy.
A budżet gminy zamyka się kwotą 23 milionów, praktycznie biorąc.
Dodatkowy budżet.
Także oprócz tego składamy jutro również wniosek na dofinansowanie drogi z promu, bo zostało nam jeszcze do wykorzystania 2,3 miliona złotych. Jutro także praktycznie biorąc te drogi, jeśli się uda to zyskać, podejrzewam, że spełniamy kryteria, bo bezpośrednio sam przeglądałem ten wniosek, to praktycznie biorąc w 98% będziemy mieć środki zabezpieczone na przebudowę tej drogi. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję w imieniu mieszkańców gminy Siwia.
Ojejku, ja z wami, albo może niech pan burmistrz powie.
Ja nie wiem, ten czek to powinien odbierać razem z starostą. To jest wypracowane i z panem senatorem, i z panem ministrem, bo tak naprawdę, moi drodzy, dzisiaj spotkanie to jest taka puenta naszych spotkań od samego początku, bo nie ukrywajmy, że spotykaliśmy się od samego początku w ogóle pomysłu związku, aż do dziś, kiedy możemy się cieszyć właśnie już tymi bonami, które zostały nam i pieniądze, które zostały nam przekazane. To nic innego jak współpraca. Współpraca, która w tym wypadku buduje drogi. Drogi gminne, drogi powiatowe, które łączą zarówno nasze gminy w powiecie sokólskim, ale też województwo podlaskie łączy z powiatem naszym. Więc moi drodzy, pierwszy czek, który tutaj na górze widnieje, to jest długo oczekiwane drogi z dokumentacją tak naprawdę. My za chwilę możemy ruszać już z przetargami.
No i został powiat sokólski. 15 milionów złotych.
Ale to nie tylko te pieniądze, jak rozumiem, bo te związki powiatowo-gminne to także pieniądze dla powiatu.
Tak, tak, tak. Jakbyście mogli ze związków właśnie pokazać te kwoty tutaj do naszego zdjęcia wspólnego.
Zadło jest kilka poziomów, także wszyscy możemy stanąć.
Zapraszam, panie sekretarzu.
Bardzo proszę. Stawajcie tak bliżej. Jeszcze może można na trzech poziomach. Zapraszamy.